Słuchajcie, mamy bardzo duży problem. Dzisiaj razem z Simonem i Tedem graliśmy sobie na naszym serwerze, słuchajcie, w Pet Simulatora X, ale zobaczyliśmy to. Jak pewnie widzicie, tutaj chodzi coś bardzo dziwnego, albo ktoś bardzo dziwny, słuchajcie, okazuje się, że hakerka Jenny przejęła konto naszego kolegi Mendiego. To jest dokładnie ona, słuchajcie. Mamy bardzo duży problem. Kto ty? Bo napiszę, kto ty? To jestem ja, Jeremi Simon. Jeremi. To jesteśmy my w ogóle. Dzisiaj ze mną właśnie Simon i Teddy. Cześć chłopaki w ogóle.
Yy, dokładnie tak, Jeremi, kto to w ogóle jest?
No siema.
Tak, słuchajcie, mamy problem, nie znam was, no ale słuchajcie, co mamy zrobić? Czemu ona przejęła konto Mendiego? To konto, co jest, co napisze, słuchajcie, co jest grane? Z czemu ją hashtaguję, zobaczcie, to jest kak, to konto, ona zhakowała Mendiego, o nie Mendy, rip Mendy.
<laughs> On chodzi dziwnie.
No ona chodzi dziwnie w ogóle.
Y, a nie powinienem się śmiać chyba.
No właśnie, nie powinniśmy się śmiać, ona pisze cały czas ha, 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 no co jest grane? Ale co ona chce, co ona, co ona w ogóle robi? Słuchajcie, w każdym razie, moi drodzy, kończcie teraz, stawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, jeżeli, jeżeli nie chcecie, aby hakerka przejęła też wasze konto i napiszcie w komentarzu, moi drodzy, czy znacie hakerkę Jenny. W każdym razie, co to jest grane w ogóle? Co napisze? Co ona napisała?
Jeremi, bo ona pisze, że nam konta ukradnie.
Co? Ukradnę wasze konta? Czemu napisała ukradnę wasze konta? Co jest grane? Nie, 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 proszę, nie słuchajcie, ona przyjęła Mendiego, to nas też przejmie. Nie, proszę. Trzy co? Co napisze? Ej, zobaczcie, jakiego hashtaguje, to jest jakiś, słuchajcie, ona jest naprawdę jakoś mocno wkurzona. Chłopaki, co my mamy zrobić w ogóle? Trzy zad... Co? Jakie trzy zad? Ona ma trzy zadki? A, że ona się... Ona co?
Może ma trzy zadania dla nas.
Trzy zadania dla nas? Jak to? Trzy zadania ma dla nas, co jest? Ona ma dla nas trzy zadania? I co wtedy? I, i ale nie wiem, i, i co jak je zrobimy? I co jak je zrobimy? Ban! Co jak to ban? Jak je zrobimy, to chyba właśnie jak ich nie zrobimy. Jak nie? A okej, czyli dostaniemy bana od niej, bo ona jest hakerką, jeżeli nie zrobimy tych zadań, no dobra, chłopaki. Tylko co my, co to są zadania w ogóle? Dobra, no to niech będzie, słuchajcie, do, do, dobra, dobra, ale no co to są za zadania, no? Musicie wydropić huge peta? Co mamy wydropić huge peta? Przecież to jest jakieś niemożliwe. Macie trzy próby. Aha, słuchajcie, czyli, e, czyli mamy trzy próby, by wydropić huge peta, słuchajcie. Chyba, wiecie co, nasuwa mi się na myśl, że mógłbym otworzyć, słuchajcie, to jajko, bo to chyba jest najprostsze, żeby wydropić huge peta, ale słuchajcie, osiemset robux nie mam. Zobacz, zobaczę ile mam. Dokładnie pięćdziesiąt sześć robux i dwieście dwa robuxy na grupie. Dobra, słuchajcie, chłopaki, chyba musimy pójść, wiecie co, musimy pójść chyba i otworzyć te jajka, te hacker eggi, wiecie co, naprawdę. Ponieważ naprawdę, słuchajcie, ja w ogóle na początku pójdę na hacker portal. W ogóle wtedy Simon, wy możecie otwierać te jajka, macie wystarczająco tych coinów? Chłopaki, wy macie wystarczająco tych coinów, żeby otworzyć w ogóle trzy jajka?
No pewnie, Jeremi, otworzymy.
No, no ja mam, ale... Ale to jest mało możliwe, że dropniemy z trzech jajek już peta.
No ja to wiem, dobra, słuchajcie, ja muszę sobie uzbierać tylko troszeczkę, troszeczkę jeszcze więcej tych coinów i wtedy, słuchajcie, pójdziemy otworzyć te jajka, bo naprawdę, moi drodzy, zobaczmy, mam już pięć milionów. Dobra, moi drodzy, w każdym razie musimy teraz pójść na tech shopa i otworzyć, słuchajcie, trzy hacker eggi i jeżeli nie wypadnie mi z nich żaden, żaden, słuchajcie, huge pet, to będzie naprawdę problem, ale to jest obecnie jedyne jajko bez robuxów, z którego możemy wydropić to.
Uuu, ej, Jeremi, bo wydropiłem Mythicala, to się liczy?
Ona tu jest, co Simon? W Mythicalach? O, chyba nie, ona mówiła o huge pecie.
No, zobacz.
Dobra, słuchajcie, my też otworzymy teraz, w takim razie, okej, trzy jajka, więc pierwsze jajko, prosimy, naprawdę. Tylko huge, zobaczcie, znaczy hakerka napisała tylko huge, słuchajcie, czyli Mandy.
Okej, słuchajcie, bo on, a, bo on zobaczył, że on wy, wydropił, zobaczcie, mythicala. Dobra, mamy drugie. Oni, słuchajcie, dobra, zaraz zobaczymy. Uwaga, musimy wydropić, słuchajcie, prosimy, prosimy, teraz ostatnie jajko, proszę. My hack drakony, no nie, chłopaki, was nadzieja. Musicie wydropić teraz jakiegoś huge peta, bo mi się nie udało. Chłopaki, da się...
Ej, Jeremi, jak będziesz skapniesz, że trochę więcej prób sobie zrobiłem?
No, może, może się skapnąć sobie, albo spróbuj, dobra, zobaczymy, zobaczymy.
Dobra, robię, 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 robię. Y, czy on, nap- on napisał, że przegrywamy już, czy o co chodzi?
Dawaj, co? Przegrywamy? Co, co, co? Luz, ha, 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 no nie, no nie przegrywamy, no nie.
Dobra, Jeremi, Jeremi, proszę, zagadaj Bendiego albo, albo hakerkę, bo ja otwieram, otwieram.
Dobra, dobra, y, powiemy. Y, dobra, dobra, y, please inne zadanie. Please inne zadanie, prosimy, prosimy, hakerko czy Mandy, nie wiem, kto to w ogóle jest, za mną. Ej, ona każe ich za, za nią, chodźcie za mną.
Ej, dobra, nie skapa się chyba, dobra, idziemy.
Chodźcie, a dobra, to otwieraj Simon dalej te jajka, ja idę za nią, ale co ona chce w ogóle? Zobaczcie, jak ona dziwnie chodzi. Czemu ona chodzi, jakby coś się złego z nią działo w ogóle? Zobaczcie, ona leci teraz gdzieś tutaj. I co my teraz mamy z nią zrobić? Słuchajcie, to się naprawdę boję, ej. Ej, słuchajcie, gdzie ona mnie prowadzi bez jaj? Co jest właśnie grane? Ona gdzieś tam mnie prowadzi w ogóle. Co ona chce, żebyśmy teraz zrobili? Serio, ej, chłopaki, chodźcie za nią w ogóle, bo tu jest jakaś, jakieś ostre dymy są z nią, słuchajcie. O, zobaczcie, ile lootbagów mamy, hurra, ile lootbagów. Ej, ile lootbagów mamy, dobra. Ej, dobra, co ona w takim razie chce? To, to, co ona napisała? To portal hakera? No, no tak, to jest portal hakera. Ej, chłopaki, chodźcie do portalu hakera szybko, ona coś tutaj planuje. Musicie wyjść za niego? Ej, jak to wyjść za niego? Jak to wyjść za portal hakera? Ona oszalała, czy co, słuchajcie? Jak to mamy wyjść za portal hakera? Chłopaki. O, Teddy jest, dobra.
E, Jeremi, co tu się dzieje?
No właśnie, ona każe nam teraz, że musimy, mamy dwie minuty na wyjście poza portal hakera. Kurczę, jak to możemy zrobić?
Jak?
Dobra, słuchajcie, ja mam pewien pomysł. Teddy, Simon, wiecie co? Chodź, róbcie to samo co ja. Teraz poczekajcie i teraz poczekajcie, teraz, teraz, teraz. Dobra, chodźcie teraz tutaj, gdzie ja jestem, dokładnie w tym miejscu, gdzie ja jestem. Teraz bardzo blisko podchodzimy tego, tutaj bardzo blisko tego, tego. Dobra, uwaga, czekajcie, o teraz, teraz, zaraz nas wywali pod portal. Uwaga. Nie, no nie udało mi się, poczekaj, Teddy. Czekaj, zaraz, zaraz mi się uda wejść pod portal, zaraz wejdę pod portal.
E, O, jestem!
Jesteś?
Jestem, wypadłem!
Dobra, ja teraz zaraz wypadnę. I uwaga, kurczę, czekajcie, nie udaje mi się, co jest grane, czemu mi się nie udaje? Powinienem zaraz wypaść pod portal, czekajcie, teraz próbuję, no teraz. Dobra, teraz się uda, teraz się uda. O dobra, słuchajcie, teraz się uda pod portal, lecimy. O nie, co się dzieje, czemu nie mogę wejść pod portal?
Ej, Jeremi, jakbyś wiedział, ile petów wydropiłem, to są sobie już do końca życia.
O, jestem. Ej, do, to ile wydobyłeś petów? Ale słuchajcie, ja jestem za portalem, udało mi się, Simon, szybko chodź pod portal hakera, szybko, Simon.
Jak to się robi? Ja nawet nie umiem, <laughs> naprawdę.
Y, Simon, taki kra- jeden róg taki, musisz pod róg wejść, pod taką krawędź zsuwającą się.
Tutaj, pod który róg? Jestem, jestem chyba pod tym.
Dobra, i teraz musi, on musi, to musi przycisnąć taki róg, dobra, nieważne, ej, słuchajcie, przegraliśmy, dwie minuty minęły, o nie, o jest Simon, pa, jesteś Simon, dobra, udało ci się, udało nam się wszystkim, ej, no chyba nam się udało wszystkim, dobra, zaraz się zapytamy tej hakerki, słuchajcie.
Jestem!
Ostatnie zadanie, brawo, o, udało nam się, okej, czyli nam to zaliczyła, okej, słuchajcie, dobra, teraz mu napisała, że brawo, ostatnie zadanie, dobra, słuchajcie, czyli mamy ostatnie zadanie teraz, ale co, co musimy zrobić? Teraz musicie lecieć na, na co musimy lecieć? Ej, moi drodzy, co jest grane, ej, trading plażę i huge peta, co huge peta? Zaraz, zaraz, że co huge peta na tej trading plaży? Zdobyć huge peta na trading plaży? Kurczę, to będzie trudno. Dobra, słuchajcie, Teddy, Simon, musimy lecieć. W sumie ty, Simon, już masz huge pety, Więc chyba tylko w sobie, ej, jak ty, Simon, masz już huge peta.
No pewnie, że mam, Jeremi, mogę, ej, mogę pożyczyć wam.
No właśnie, ale poczekaj, bo ona każe nam iść na jakąś trading plażę, to chodź z nami na trading plażę. Ewentualnie zrobimy to na trading plaży, ale słuchajcie, zaraz zobaczymy. Najlepiej hack huge. Aha, czyli najlepiej hack huge. Dobra, słuchajcie, musimy lecieć w takim razie, chodźmy wtedy tutaj na tą trading plażę. W każdym razie, dobra, słuchajcie, musimy lecieć na trading plażę. Dobra, lecimy na trading plażę, byśmy byli na tej samej. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, musimy w takim razie teraz zdobyć huge peta, huge peta. Gdzie jest ten huge pet, słuchajcie, gdzie jest jakiś huge pet, słuchajcie, gdzie tu może być jakiś huge pet, naprawdę, jesteśmy w ogóle z Teddym i Simonem w innych, zobaczcie, trading plażach, ale gdzie tutaj może być jakiś huge pet, słuchajcie, to będzie ciężkie naprawdę, znaleźć tutaj huge peta. Gdzie tutaj może być jakiś huge pet, słuchajcie, tutaj nic nie ma. Chyba, słuchajcie, będę musiał wyjść stamtąd i pójść do jakiejś, słuchajcie, jeszcze innej trading plaży, słuchajcie, więc wy, wy, wlecimy stąd. Dobra, słuchajcie, o, jest tutaj jakiś huge pet, zobaczcie, jest tu huge pet, Maxio. Dobra, słuchajcie, napiszemy please trade for huge pet. Napiszemy, słuchajcie, please trade for huge pet, naprawdę, muszę jakoś zdobyć, to są trzy huge pety. O, Simon też tu jest i Teddy tu jest, słuchajcie, chyba tu są wszyscy. Dobra, Teddy, ty, ty też tu jesteś może?
Tak, jestem z wami, ale nie wiem, proszę ludzi o pety.
Dobra. Dobra, też proszę ludzi o pety, słuchajcie, musimy, musimy jakoś all, czekajcie. Dobra, all, prosimy, prosimy ludzi o pety teraz, prosimy, tutaj zobaczcie, jest jakiś Maxio dwa zero zero dziewięć, dobra, słuchajcie, robimy trade'a z Maxiem. Maxio dwa zero zero dziewięć, słuchajcie, o nie, friends only, nie. Napisałem tra-, please trade me, cokolwiek, słuchajcie, naprawdę, ktoś tutaj ma huge peta, o, tutaj Shadow ma huge peta, zobaczcie, Shadow, dobra, robimy trade z Shadowem, zobaczmy, moi drodzy, Shadow, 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 czy on ma wyłączony, oby tylko nie miał wyłączonych, prosimy, naprawdę. Dobra, słuchajcie, Shadow, gdzie on jest? Jest Shadow, jest Shadow, dobra. Nie, friends only. Okej, mamy tu jakiś, jakiś, słuchajcie, trade od kogoś, zobaczcie, dajmy mu po prostu wszystko najlepsze, co istnieje, nie wiem, słuchajcie, wszystko co mam dobre, ale chyba nie ma huge peta, nie, słuchajcie, chyba nie ma huge peta, dobra, słuchajcie, lecimy z jakimś innym trade'em. Kto tutaj może mieć huge peta jeszcze, zobaczcie, Maxio tutaj ma, ma tutaj Shadow, ale naprawdę, nie wiem, damy w takim razie Shadow e, trade. O, zobaczcie, Preston daje nam trade'a, zobaczcie, Preston daje nam trade'a, może on będzie miał jakiegoś huge peta, moi drodzy, zobaczmy. Jak ja dam T, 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 pety, zobaczcie, nie wiem, może on przynajmniej. O, Polska, zobaczcie, Polska jest. Kurczę, on chyba nie ma huge peta, no. Musimy kogoś znaleźć, kto ma huge peta, zaraz nam się nie uda, czas nam się skończy, kurczę, szybko, jakiś huge pet. O, Shadow ma trzy huge pety! Zobaczcie, wow, on musi, nie no, musi go się wytradować z jakiegoś, zobaczcie. Shadow trade, please, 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 Shadow. Zaraz zobaczmy, Shadow trade, please, chyba nie chce z nami się tradować, o nie, słuchajcie, nie, przegramy. Ej, Simon, okej, trade me for huge, zobaczcie, Teddy też próbuje, on ma V I P a przynajmniej, a nie jak ja nie mam, słuchajcie. Preston daje nam znowu trade'a, nie, słuchajcie, chyba nam się coś nie uda, nie. Musimy wrócić, naprawdę, i chyba mi się nie udało, słuchajcie, ja już wracam, nie udało mi się zdobyć tego huge peta. Ach, słuchajcie, gdzie jest tam? Jest tu Mandy, słuchajcie, jest Mandy, znaczy ta hakerka. O, jest tutaj, zobaczcie, nie udało mi się, pr-, przepraszam. Nie udało mi się. Przegrałem. Poddaję się. Huge, ha, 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 jeszcze się śmieje ze mnie, nie, słuchajcie, nie. A Teddy, Simon, czy wam się udało zdobyć jakiegoś huge peta?
Eee, <laughs> nie.
Nie uda.
No, mi tak samo.
No nie, przegraliśmy. Jutro to konto będzie moje. No nie, słuchajcie, nie. Trzy konta moje, no przegraliśmy wszyscy, nie. Słuchajcie, to było...
Jeremi, czy, czy my stracimy teraz konta i, i Robuxy i wszystko?
Ja mam nadzieję naprawdę, że nie, albo że ktoś nas uratuje. W każdym razie to byłoby na tyle, moi drodzy, to byłoby chyba na tyle. W każdym razie pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić suba, dzwonkiem, łapkę w górę i też, moi drodzy, koniecznie wpaść do Mendiego, Tediego i Simona, moi drodzy, którzy byli tutaj razem z nami, więc elo, cześć, papa, słuchajcie, siema i elo.